Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku, który troszeczkę nie będzie związany z samym pasem, ale będzie związany z częścią naszego ciała, która będzie narażona na zdecydowanie większą pracę, aniżeli przy bieganiu z przysłowiowej pięty, czyli wzmocnij swoją stopę, Achillesa i łydkę. I tutaj pozwolę sobie oddać głos specjaliście, od którego de facto nasza cała przygoda się zaczęła, bo do Wojtka i Kamila trafiłem właśnie przez warsztaty ze stopy, na którą każdego z Was odsyłam, bo warto.
Przez szkolenie stopa. Tak jest. No już nasza stopa przemieniła się w stopę 2.0 i w przyszłym roku szkolenie pod tą nazwą będzie funkcjonowało i tam skupimy się bardziej już nawet na kontuzjach, dlaczego, skąd właśnie te achillesy się biorą, jak je leczyć, jak stawiać protokoły pracy trenerskiej oczywiście. I to będzie w przyszłym roku. A jeżeli chodzi o pracę stopy w bieganiu, czy nawet w sporcie, jest to zaniedbywana często część i większość ludzi nie zwraca uwagi na to, jak ta stopa pracuje. I tutaj oczywiście trening samej stopy jest bardzo ważny, bo przeciążenia w trakcie biegania to jest, musicie to pomnożyć razy 6, czyli tyle, ile wasza waga, czyli jeżeli ważycie 100 kg, to jest 600 kg przeciążeń w trakcie na przykład sprintu, wystartowania. Już nie mówię tutaj o biegu na tartanie z kolcami, gdzie te przeciążenia są naprawdę duże. I to wszystko musi znosić wasza stopa i Achilles i łydka. I oczywiście nie rozpatrujemy tej stopy jako samej w sobie, bo nie jest ona oderwana od reszty ciała, tylko jako coś, co współpracuje z naszym ciałem. I teraz metoda biegowa, którą tutaj promujemy, jest o tyle dobra, że tą stopę odciąża w trakcie biegu tak naprawdę. I teraz oczywiście to też, o czym rozmawiałem z Maciejem, czy zmiana techniki na nową jest dobra. I teraz możemy sobie zwrócić uwagę na to, kto wcześniej jak pracował. Jeżeli mamy biegacza, który biegał 10 lat i tą stopę ma już przez sam ten bieg wytrenowany, czyli cały czas pracujemy w ekscentryce, koncentryce, czyli ta stopa pracuje źle, ale jest wypracowana i jest przyzwyczajona do jakichś przeciążeń, to nową technikę biegową możemy wdrożyć od razu, tak naprawdę wspierając ją ćwiczeniami, które mają przetorować ruch, jaki ma występować w nowej metodzie biegania. Ale jeżeli mamy nową osobę, która chce zacząć biegać, bez przygotowania tej łydki tak naprawdę się nie obejdzie, bo tutaj zaraz doprowadzimy do kontuzji, naderwania Achillesa, zapalenia go albo po prostu uszkodzenia stopy, ponieważ te przeciążenia, o których wcześniej mówiłem, będą występowały, a jeżeli zapracujemy stopą w taki sposób, jak uczymy, czyli odzyskamy energię z Achillesa, a nie będziemy pracować w ekscentryce i koncentryce, czyli chcemy mieć tutaj pracę izometryczną na mięśnie brzuchatą łydki, a tak naprawdę pracą z Achillesa, no to możemy zrobić więcej krzywdy niż pożytku. Dlatego na początku robimy chód, uczymy przez pewien okres, jak się wytrącać, jak mamy się zachować w biegu, wzmacniamy stopę ćwiczeniami No tak samo jak robicie biceps, triceps czy cokolwiek innego, tutaj też są ćwiczenia stopy. Szukamy osi stopy, bo teraz ćwiczenie stopy tylko w jej ustawieniu, powiedzmy wznosy na palcach będzie super, ale jeżeli nie trafimy w oś, gdzie stopa ma się przenosić, no to już nie będzie tak to efektywne, jak mogłoby być. Także znowu tutaj wizyta u nas, albo u Macieja, albo osób, które skończyły nasz kurs ze stopy, które Wam pokażą, jak z tą stopą pracować, żeby była ona w środku, żeby wzmocnić ją odpowiednio. I dopiero później przechodzimy sobie do nauki biegania. Wcześniej jeszcze oczywiście, jeżeli już mamy w statyce czy w izolacji wyćwiczoną stopę, musimy przejść sobie do dynamiki, czyli tutaj pogo jumpsy, podskoki, skakanie na skakance, wszystko w ustawieniu takim, jakie później będziemy przenosić bezpośrednio do biegania, czyli jest to ustawienie tej stopy pod kątem 90 stopni, powiedzmy, i tylko sama praca na odbiciu, która zachodzi, tak jak już mówię, w ścięgnie Achillesa, a nie w pracy stricte mięśnia brzuchatego łydki, czyli nie pracujemy do zgięcia podeszwowego i grzbietowego, jak to większość ludzi robi, tylko po prostu usztywniamy stopę, oczywiście nie na siłę, nie robimy tego intencjonalnie, tylko ustawiamy w jakimś położeniu, tak żeby Achilles oddał jak najwięcej energii, po to, żeby się męczyć jak najmniej.
Dzięki i zapraszamy do kolejnego odcinka.